Pies to bez wątpienia najlepszy przyjaciel człowieka. Ale czy zastanawiałeś się, jakie korzyści płyną z posiadania psa? Psy sprawiają, że czujemy się mniej samotni. Psy mogą być przy tobie, nawet jeśli ludzie nie mogą. Oferują bezwarunkową miłość, wsparcie emocjonalne i ciągłą przyjemność, które pomagają powstrzymać izolację społeczną. Małe, australijskie badanie wykazało, że posiadanie psa zmniejsza uczucie samotności. Większość badanych uważa, że interakcja ze zwierzętami zmniejsza samotność. Większość zgadza się, że interakcja między człowiekiem a zwierzęciem może pomóc w rozwiązaniu problemu poczucia odizolowania. Samo patrzenie na psa może podnieść na duchu. Dobry wpływ na serce. Posiadanie psa może pomóc Ci żyć dłużej. Kompleksowy przegląd badań wykazał, że u właścicieli psów zmniejszał poziom ryzyka śmierci. Badania sugerują, że właściciele psów mają niższy poziom ciśnienia krwi i lepszą reakcję na stres. Nawet samo mieszkanie z psem robi różnicę. Ludzie, którzy doświadczyli wcześniej incydentów wieńcowych, również w badaniach wychodzili znacznie lepiej niż osoby żyjące bez zwierzęcia. Psy pomagają Ci przestać się stresować. Twój psi towarzysz może poprawić komfort i jakość Twojego życia oraz złagodzić napięcia związane z problemami dnia codziennego. Liczne badania pokazują, że psy terapeutyczne pomagają złagodzić stres i niepokój. Nawet głaskanie naszego psa obniża ciśnienie krwi, tętno, spowalnia oddech i rozluźnia napięcie mięśni. Naukowcy odkryli, że zaledwie 10 minut głaskania psa może mieć znaczący wpływ. Psy pomagają nam radzić sobie z kryzysem. Psy pomagają nam psychicznie wyjść z kryzysu. Naukowcy odkryli, że weterani wojskowi z zespołem stresu pourazowego radzą sobie lepiej zarówno fizycznie, jak i psychicznie, gdy mają psa przewodnika. Weterani z psem mieli znacznie mniej objawów zespołu pourazowego i wykazali lepsze umiejętności radzenia sobie z kryzysem. Psy zachęcają do ruchu. Te długie wędrówki po chodnikach, szlakach i ścieżkach sumują się. Brytyjskie badania z 2019 roku wykazały, że właściciele psów są prawie 4 razy bardziej skłonni do przestrzegania wytycznych dotyczących codziennej aktywności fizycznej. Właściciele psów spędzają prawie 300 minut tygodniowo na spacerach z psami. To 200 minut więcej chodzenia niż u ludzi, którzy nie posiadają w domu psa. Psy czynią cię bardziej atrakcyjnym, nawet wirtualnie. Jeśli szukasz partnera, być może czas na psa. Obecność psa może sprawić, że ludzie będą wydawać się bardziej sympatyczni i atrakcyjni. W serii badań mężczyźni częściej otrzymywali numer telefonu kobiety, gdy mieli ze sobą psa. W innym badaniu naukowcy poprosili osoby o ocenę ludzi na zdjęciach i stwierdzili, że ludzie wyglądali na szczęśliwszych i bardziej zrelaksowanych, gdy pojawiali się z psem. Psy czynią nas bardziej towarzyskimi. Chodzenie z psim towarzyszem może uczynić nas bardziej przystępnymi i zachęcić ludzi do rozmowy.
Pomyśl, ile razy rozmawiałeś z innymi ludźmi, niezależnie od tego, czy są to twoi sąsiedzi, czy nowi przyjaciele w psim parku. Naukowcy odkryli, że około 40% właścicieli psów łatwiej nawiązało przyjaźnie. Psy to doskonały sposób na poznanie nieznajomych i nawiązanie nowych przyjaźni. Ludzie, którzy są silnie przywiązani do zwierzaka, są zdolni do zbudowania silniejszej więzi w swoich relacjach międzyludzkich i społecznościach. Pozytywny wpływ na rozwój dziecka. Każdy, kto żył jako dziecko z psem, wie, co to oznacza. Teraz w dorosłym życiu wiesz, co to odpowiedzialność, umiesz zatroszczyć się o innych. Szczególnie polecane jest towarzystwo psa w przypadku posiadania tylko jednego dziecka. Psy sprawiają, że jesteśmy szczęśliwi. Samo patrzenie na psa może podnieść na duchu. Badanie przeprowadzone w 2009 roku wykazało, że patrzenie w oczy psa podnosi poziom oksytocyny, znanej również jako hormon miłości. Poza ogólnymi korzyściami zdrowotnymi wynikającymi z posiadania psa, wzmacniają również nasz nastrój. Psy pomagają seniorom w domach opieki. Psy mają zbawienny wpływ na naszych seniorów. Terapia poprzez kontakt ze zwierzętami poprawia funkcje poznawcze mieszkańców domów opieki i szpitali. Chorzy takich domów opieki najczęściej borykają się z problemami psychicznymi i pozostają w opiece długoterminowej. Towarzystwo psów dobrze wpływa również na chorych z demencją. Następuje znaczny spadek zachowań pobudzonych oraz poprawia się zdolność interakcji społecznych. Najlepszy przyjaciel na czterech łapach zapewnia bezwarunkową miłość i wsparcie, co jest szczególnie ważne w trudnych czasach. Chociaż ludzie mogą myśleć, że opiekujemy się naszymi psimi towarzyszami, jest to wzajemne. Psy opiekują się również nami, a nauka to potwierdza.